Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, Niedziela Świętej Rodziny. Przyzwyczailiśmy się do kalendarza liturgicznego i tak naprawdę powstaje pytanie, czy świadomie niekiedy przyjmujemy treści, które podaje nam liturgia. Święta Rodzina. Pytanie, czym dzisiaj jest? Dla kogo stanowi wzór? Czy jest to tylko i wyłącznie relikt przeszłości, który Kościół przypomina nam w okresie Bożego Narodzenia? Gdybyśmy wyrzucili to pojęcie z naszej świadomości religijnej, ale nie tylko, również i z naszej kultury europejskiej, bylibyśmy bardzo zubożeni. Bo pomimo zeświecczenia i materializmu, jaki obejmuje współczesny świat, i chęci wypierania Boga z kręgu naszego myślenia, to ciągle jeszcze żyjemy chrześcijańską symboliką, sztuką, językiem, etyką i tradycją. Bez chrześcijaństwa, i to nie jest istotne, czy społeczeństwa są mniej lub bardziej wierzące, ale bez chrześcijaństwa, jak pisze francuski katolicki historyk religii Jean-Paul Roux, nie mielibyśmy Madon Rafaela, Ostatniej Wieczerzy Leonarda da Vinci, Piety Michała Anioła, legendy o Gralu, a boska komedia nie byłaby tym, czym jest. Nie moglibyśmy słuchać kantat Bacha, mszy koronacyjnej Mozarta czy śpiewu gregoriańskiego, a nasze dzieci nie podziwiałyby żłobków ze świętą rodziną, nie cieszyłyby się przystrojoną w kolorowe łańcuchy i błyszczącą światłami choinką. Pytanie więc, czy ten wzór jeszcze obowiązuje? Czy to jest tylko i wyłącznie kulturowy relikt wśród innych przed chwilą wymienionych, składających się na wielki dorobek kultury chrześcijańskiej? No bo kim Była święta rodzina? Tak niewiele o niej wiadomo. Ewangelie o Chrystusie mówią w sposób szczegółowy dopiero w okresie między 30 a 33 rokiem Jego życia. Relacje ewangelistów koncentrują się tylko na tych 3 latach Jego publicznej działalności. Z jakichś tam opowiadań, być może często będących wytworem fantazji, stworzono tak zwane Ewangelie dzieciństwa i potem wzór, jak powinno wyglądać małżeństwo i jego rodzina. Jezus i rodzina, którą dzisiaj nazywamy świętą. Jezus miał liczną rodzinę, także braci i siostry. O dziadkach Jezusa, Annie i Joachimie, świętych zarówno w Kościele katolickim, jak i prawosławnym, wiemy niewiele. Praktycznie Biblia na ten temat się nie wypowiada. Naszą wiedzę o nich jako dziadkach Jezusa czerpiemy z apokryfów, a więc tekstów biblijnych oficjalnie niepodawanych wiernym i nieuznawanym do publicznego transponowania przez Kościół. Cóż wiemy? Anna miała urodzić Maryję, przyszłą matkę Jezusa, w wieku 45 lat. Jak na ówczesne czasy był to bardzo podeszły już wiek, bo średnia życia wynosiła około 30-35 lat. A więc możemy powiedzieć, że była staruszką. Kiedy zmarł jej mąż Joachim, zamieszkała w Nazarecie razem z Józefem i swoją córką Maryją. Maryja jako młoda dziewczyna w wieku 14 lat została poślubiona Józefowi, co było dopuszczalne prawem. Krewną Marii miała być Elżbieta, której <clears throat> matka Jana, który potem ochrzcił Jezusa w Jordanie. I tyle naszej wiedzy na temat rodziny i życia rodzinnego Chrystusa. Pojawiają się pytania, czy Jezus miał braci i siostry. Tak, ale w znaczeniu nieco innym niż my rozumiemy biologiczne pochodzenie, ponieważ kręgi semickie Braćmi i siostrami nazywali również i tych, którzy nie pochodzili z jednej matki, ale należeli do jednej rodziny, gałęzi lub szczepu. Dlatego też to określenie, być może dzisiaj budzące kontrowersje, że Maryja miała jeszcze poza Jezusem dzieci, jest szersze i dotyczy specyficznego semickiego, żydowskiego rozumienia. Aczkolwiek, i trzeba to powiedzieć gwoli prawdy, w Kościele prawosławnym nadal jest podtrzymywane, że Jezus miał biologiczne rodzeństwo. I teraz święta rodzina. Wiemy niewiele, przez setki lat jest ona pokazywana jako wzór rodziny katolickiej. Dzisiaj to rozwiązanie jest już nie do przyjęcia, bo spotykamy się z zupełnie innymi rodzajami i formami istnienia związków, które także zasługują na miano rodziny. Rodzina podlegała i podlega ewolucji historycznej i społecznej. Sami wiemy na przykładzie naszych środowisk rodzinnych, że dzieje człowieka i jego miłości do kobiety bywają zupełnie inne od tych wzorców, które uważamy za klasyczne. Dlatego też, kiedy antropolodzy dzisiaj słyszą tradycyjna rodzina, tradycyjne małżeństwo, pytają kiedy i gdzie. Dzisiaj, zwłaszcza w zachodnim świecie, a Polski już to nie omija, bowiem należymy do jednej wielkiej rodziny narodów chrześcijańskich, nie ma już jednego wzorca rodziny. I dobrze o tym wiecie, spoglądając na nasze własne, osobiste wspólnoty. Są alternatywy. Obok tej klasycznej, wydawałoby się znanej wszędzie tak zwanej świętej rodziny, czyli potomstwo, mąż i żona, mamy alternatywne pojęcia rodzin, które niekiedy zaburzają nasz sposób widzenia życia w społeczeństwie, bo mamy związki partnerskie, homoseksualne, patchworkowe, poliamoryczne. Wydaje się, że te nazwy dla niektórych zupełnie są nieznane. Związek partnerski, wiadomo, bez usankcjonowania, czy to ślubem kościelnym, czy cywilnym. Homoseksualny, a więc związek osób tych samej płci, czy to męskiej, czy żeńskiej.
Patchworkowy. No i tutaj należy znowu sięgnąć po socjologiczną definicję, co to takiego rodzina patchworkowa, a musimy powiedzieć, że jest bardzo często obecnie spotykana. Kobiety wiedzą o tym, iż tak zwana sztuka czy metoda patchworku to robienie kocy, poduszek z różnych ścinków materiału i tworzenie ich w jedną całość. Przyjęło się to również w odniesieniu do współczesnej rodziny, a dokładnie do jednego z jej modeli. Tym terminem określa się rodziny posklejane z kawałków, a więc są to członkowie rodzin, którzy mieli już inne małżeństwa. W tych małżeństwach mieli dzieci i na nowo pozawierali związki z rozwiedzionych małżeństw i ich rodziców. Nowi partnerzy, nowi rodzice, nowi teściowie. Pojawia się nowa jakość, jak pogodzić się w tym związku, jak nadać platformę zrozumienia i bycia razem i na nowo budowania przyszłości. To także jedna z wielu form rodzin i alternatywa dzisiejszego świata. Rodzina poliamoryczna, czyli związek miłosny jednej osoby z wielą. Mówimy na tym miłość mnoga lub wielomiłościowa, czyli przeciwieństwo monogamii. Też zdarza się często we wspólnotach, które tworzyły alternatywy sposób życia, na przykład w przeszłości w wspólnotach hipisów. Dlaczego o tym mówimy? Bo przeżył się aktualny i tradycyjny wzorzec. Jest to relikt, który dzisiaj przypominany powoduje, że jesteśmy niejako wewnętrznie zażenowani, bo sposób myślenia i bycie ludzi ze sobą jest znów dzisiaj zupełnie inny. Nawet niemile i niechętnie w Kościele i poza Kościołem widziany jest ten model, który daje nam dzisiejszy klasyczny wzorzec świętej rodziny.